Witam. Niedawno w Biedronce kupiłem takie świetlówki. To są świetlówki na diodach. Zapłaciłem po 14,99, kupiłem 5, także dwie zostają dla mnie, 3 sprzedałem, czyli te mam za darmo, plus mam na części. Ale to nie chodzi tu o świetlówki, od razu mówię, bo przecież niektórzy w ogóle nie wiedzą, o co chodzi na filmach. Czyli, moi drodzy, nie chodzi o świetlówki, nie chodzi o rozbieranie. Chodzi o to, że te świetlówki po 14,99 zostaną wykorzystane do zrobienia z nich podświetlenia do telewizora i takiej iluminofonii dźwiękowej. W sumie to rzadko mi się coś podoba, ale tu wpierw podoba mi się cena, czyli te 14,99 i podoba mi się strasznie wykonanie tu wewnętrzne. Może ja to wysunę. Zobaczcie, tu jeszcze jest dodatkowo przewód, tam jest instrukcja, nieistotne. Jest bardzo ładnie to po prostu zrobione. I aluminium, taki macik, włącznik, załącznik i tu mamy regulację strumienia światła. Bardzo fajne, to można zrobić, że to się automatycznie będzie po prostu ruszało, ale my na razie tego nie będziemy robili. To można zrobić właśnie jako stojące, czy po prostu za telewizor dać czy tak, czy tak. Abyśmy mogli to użyć do naszych celów, trzeba to rozkręcić. Jak to rozkręcić, rozebrać, tak żeby tego nie uszkodzić? Tu musimy zdobyć taki płaski nożyk i wkładając tu między aluminium a plastyk, musimy to delikatnie podważać, tak samo z tej strony, jak i z tej strony. To jest na zapinki i to po zdjęciu wygląda w ten sposób. Widzicie, o, tu są takie bolce. Natomiast w tych zdjętych panelkach są takie otwory i to jest po prostu na wcisk i tu jest delikatnie przesmarowane po prostu to klejem. O, tu także, ale tylko punktowo tu jest miejsce i tu jest miejsce, na przykład w moim było w ten sposób. Czyli jak już mamy rozkręcone, widzicie, panel główny oświetleniowy jest, wkręty są tu, tu i tu, tu. Natomiast te panele główne z elektroniką, tu są wkręty mocujące. Rozkręcimy to dalej. Ja to też rozkręcam po raz pierwszy. Spróbuję to rozkręcić z drugiej strony, nie od tej strony, gdzie wchodzą po prostu przewody. Odkręcam dwie tu śrubki. Dobrze, i teraz co? O, zobaczcie, udało mi się to tu ściągnąć. To widzicie, to jest wkładane na wpust, czyli gdybyśmy z tej strony próbowali wyrwać, byśmy to po prostu uszkodzili. Czyli dobrze, że żeśmy to odkręcili. Odkręcamy z drugiej strony. Po tym wstępnym rozebraniu mam tu 4 śrubki, dekielek i dwa dekielki boczne. I teraz spróbuję zsunąć tu tą, o, zsunąłem tą taką. Powiem, że coś takiego w niektórych sklepach kosztuje nawet do 10 zł. Co my tu mamy? Widzicie, tu mamy diody. O. Ja sobie jeszcze z tej strony to rozkręcę też, aby nie ciągać tego wszystkiego, czyli odkręcam sobie. O, zobaczcie, tu chyba jest dłuższa śrubka. Tak, tu jest dłuższa śrubka. Trzeba by było to po prostu zaznaczyć, że w tym miejscu jest dłuższa śrubka. Dobrze zaznaczyłem. I teraz odkręcam drugie. Powinno mi się wszystko wysunąć i tak, tu jest krótka. Dobrze, i teraz zobaczcie, to sobie wysunę. Czyli mam tą rameczkę, zobaczcie, te same, te jakie są fajne. Czyli, tak jak powiedziałem, tu gdzie jest plus, trzeba zaznaczyć sobie jakąś kropkę czy coś i tu, żebyście później, bo widzę, przewody są oba chyba takie same, czy tam z plusem nieistotne, ale ja sobie tu po prostu zaznaczę, czyli sobie zaznaczam tu i tu sobie daję kropkę, że to jest, widzicie, o, ten przewód. Ja już sobie to odlutowałem, widzicie, i to jest zrobione tak fajnie, że pasek tych diod jest przyklejony na takiej powłoce aluminiowej do odprowadzania po prostu ciepła. To mamy już oddzielone w tej chwili. Następnie trzeba będzie tu po prostu wysunąć, widzicie, o, jak już mam to po prostu wylutowane, mogę sobie wyjąć te przewody, które zasilają mi ten pasek diodowy. O, to są te. Tu widzicie, tu na jednym będzie kropka. O, tu jest kropka, którą widzę i trzeba będzie to wszystko rozebrać ewentualnie z tej strony, widzicie, bo tu jest to dodatkowe gniazdo, które służy do łączenia po kolei następnych po prostu świetlówek. Czyli trzeba by było to odlutować i odlutować tu I odlutować ten po prostu włącznik. Odlutowałem tu już dwa przewody, po prostu ściągnąłem koszulki i lutownicą odlutowałem dwa przewody. Także mamy dwa przewody elektroniki i dwa przewody, które lecą przez całą listwę, bo to jest po prostu drugie do drugiego ewentualnie podłączenie. Musimy odlutować teraz włącznik. Aby wyjąć ten wyłącznik, trzeba wziąć jakąś dekturkę czy plastyk, coś płaskiego i po prostu to tu w tym miejscu podważyć. No oczywiście tak, żebyście nie pograwerowali tego całego aluminium, prawda? O, to już zaraz wyjdzie. O, zobaczcie, już to w tej chwili po prostu wyszło. Ja tu sobie troszkę to po prostu wyciągnąłem. O, mam teraz dostęp idealny do tego gniazda, tego włącznika i go odlutujemy. Odlutowałem sobie już ten włącznik i teraz dobrze by było, żeby to po prostu przełożyć tu, o, widzicie, tu włożyć, żeby to się nie ciągnęło i będziemy mogli wyciągnąć po prostu całość. Może ja sobie to pociągnę. O. Zobaczcie, całość wygląda w ten sposób. Na pewno niektórych z pewnością interesuje, co jest tam w środku, jak to jest zrobione. Tu są takie dwa dekielki, widzicie, o, wystarczy to wcisnąć, lekko podważyć, bo tu jest troszkę sklejone i nam się po prostu wysunie tu ten jeden. Rozbieram z tej strony tej drugiej, o, i zobaczcie, no nic nie zobaczymy, bo cała przetwornica, wszystko jest po prostu zalane akurat w tym. A nie będę tego rozklejał, bo to z powodzeniem nam się przyda. Dla zainteresowanych jeszcze to tak próbnie połączyłem po wyjęciu, czyli dolutowałem jeszcze włącznik, czyli włącz, wyłącz i dolutowałem pasek tych diod. Pamiętajcie, że tu jest plus i minus. To jest bardzo ważne, jakbyście to rozbierali. No i cóż, to ma niby 10 W i jak to świeci? Zobaczcie, świeci bardzo ładnie. I jeszcze tu zobaczymy, jakie tu napięcie jest na końcówce. Jest 35,6 V. Tak jak powiedziałem, przy okazji pokazałem, jak to rozebrać, ale głównie chodzi mi o obudowę, w którą wstawię zupełnie swoją elektronikę. Zupełnie będzie co innego.
To by było
Na tyle i teraz zobaczcie, ten panel świeci w ten sposób. O.
A ten panel bez tego przykrycia świeci w ten sposób. Może jeszcze teraz załączę dwa. O, będziecie mieli. Zobaczcie, jak to ładnie rozprasza po prostu światło. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.